Za pomocą trybów mieszania możemy uzyskać efekt nałożenia na warstwy lub daną warstwę prześwitującej folii o różnego rodzaju właściwościach. Zamiast to tłumaczyć słowami, lepiej przejść do czynów. Najpierw przygotujmy prosty projekt. Otworzę przykładowo to zdjęcie. Stworzę nową warstwę. Kliknę w kwadracik Foreground. Wybiorę szybko żółty, Alt plus Delete. Teraz wytniemy z tej warstwy tylko wąski pasek. Pokazałem Ci już, jak uciąć kawałek warstwy, korzystając z zaznaczenia. A więc wybierzmy narzędzie prostokątnego zaznaczania i zaznaczmy taką porcję obrazu. Teraz, gdy wcisnę Delete, Photoshop skasuje mi ten pasek. Ja natomiast potrzebuję skasować wszystko poza tym paskiem. Jest na to prosty sposób. Shift plus Ctrl plus I. Lub bardziej na piechotę kliknij w zakładkę Select, a następnie Inverse. Skrót, jak widzisz, jest zapisany po prawej stronie. I jak zwykle polecam zapamiętać. Dzięki temu zaznaczenie zostanie odwrócone. Tak więc zaznaczoną mamy teraz całą warstwę poza naszym paskiem. No i teraz wciśnij Delete. Ważna rzecz, na jaką muszę Cię teraz uczulić przy pracy z narzędziami zaznaczania, bardzo ważne jest to, aby po dokonaniu zaznaczenia je potem odznaczyć. W innym wypadku możesz zachodzić w głowę, co się dzieje i dlaczego na przykład nie możesz malować pędzlem i tym podobne. Aby wyłączyć stworzone zaznaczenie, można raz jeszcze wejść w zakładkę Select i kliknąć Deselect lub prosty skrót Ctrl plus D. Używam go bardzo często. W końcu przechodzimy do trybów mieszania. Dostęp do nich mamy w tym okienku. Rozwińmy je sobie. Jak widzisz, mamy ich całkiem pokaźną ilość. Praca z trybami mieszania często przybiera formę po prostu przelatywania przez nie wszystkie w celu znalezienia najciekawszego efektu. Zwłaszcza gdy pracujesz kreatywnie i być może nawet sam nie wiesz jeszcze, w którym kierunku chcesz pójść. Z tego względu udręką staje się klikanie każdego z nich osobno. Od razu pokażę Ci więc mały trik, abyś nie musiał klikać w nieskończoność. Kliknij raz lewym przyciskiem myszy, aby rozwinąć okno trybów mieszania. A teraz po prostu kliknij jeszcze raz, dokładnie w to samo miejsce. Teraz możesz skorzystać ze strzałki w dół i w górę, aby przełączać się pomiędzy tymi trybami. Każdy z tych trybów funkcjonuje na zasadzie innego algorytmu. W tej chwili chciałbym zwrócić Twoją uwagę na dwa z nich, które są najczęściej używane i które także pomogą Ci lepiej zrozumieć, jak to wszystko działa.
Tryb Multiply, czyli mnożenie. Przypuśćmy, że masz jakieś zdjęcie lub logo na białym tle i pragniesz pozbyć się tego tła, tak aby został jedynie sam obiekt, logo lub napis. Zamiast rzucać się na narzędzia do zaznaczania i orysowywać ręcznie dany obiekt w celu jego wycięcia, zdecydowanie powinieneś spróbować najpierw właśnie tego sposobu. Jak działa Multiply? Najprościej mówiąc, jest to tryb, który wszelkie białe piksele zamienia na piksele przeźroczyste. Inaczej, tryb ten pozostawia widoczne wszystkie cienie i półcienie. Spytasz, skąd więc nazwa mnożenie? Pokrótce mówiąc, tak dla tych ciekawskich, algorytm ten oblicza kolor końcowy poprzez mnożenie koloru domieszkowego przez kolor bazowy. Efektem tego jest kolor ciemniejszy niż ten bazowy. A teraz tryb przeciwny do Multiply, Screen. Ta sama sytuacja. Posiadamy obiekt, logo, napis, ale tym razem na czarnym tle. Zakładając, że nasz obiekt jest stosunkowo jasny i mocno kontrastujący z naszym czarnym tłem, w błyskawiczny sposób możemy się tego tła pozbyć. Zmiana trybu mieszania i zaoszczędziło mi to jakieś 100 kliknięć.